Siemanko widzowie, ja jestem Krzycho i słuchajcie, będzie oczywiście kolejny odcineczek z Fortnite'a. No i tak, dzisiaj zrobimy sobie taki challenge. Zacznijmy od tego, że musimy sobie zmienić region. No. Zacząłbym... Dobra widzowie, lecimy z grubej rury. Oceania, nie? Lecimy Oceanię, przecież widzicie. Wytłumaczę wam, o co chodzi w trudności zmienienia regionu. Tu macie opóźnienia na Europie, nie? 29 milisekund. Czyli 29 pingu? A właśnie, a propos pingu. To jest główka pingu. To jest główka pingwinka, gumki z Actiona. O, to jest pingu. Pingu dzisiaj z nami będzie nagrywał film z Fortnite'a. Pingu możemy położyć na przykład... Tutaj będzie sobie leżał pingu. Tu jest pingu. Tu. Nie widzicie go, ale tam jest. No. Albo nie widzą, mam jeszcze lepszy pomysł. Na kamerkę. O, dobra. No to tak. Na przykład na Oceanie mamy 301 milisekund opóźnienia. No i w tym jest cała trudność jakby, nie? Dobra. Po prostu lecimy. Dobra widzowie, no tak, lecimy już busem. No i wam mówię od razu, będzie jazda. Bo ja sobie wziąłem w lobby, wiecie, o co mi chodzi. W lobby się poruszałem trochę, to już, o, widzę, że będzie jazda. Będzie jazda bez trzymanki, nie? No i tutaj mamy też graczy, wiecie, z Oceanii na przykład, nie? Którzy grają na tamtym regionie. No i będzie wysoko, nie? Widzę 325 pingu, 329. Pingu, pingu. Pingu. To miejscówka nikt nie lata? No niemożliwe. O, widzę, że już jest wysoko. O kurde, jest wysoko. No co się ruszasz jak pacan? No jak ty hitki dostałeś? No jak ty tego nie dostajesz? O, dostałeś hitka. Jest wysoko. Ogólnie, to ja już to widzę, nie?
Ojojoj, na tej oceanie to będzie trudno, widzowie. Dobra, idę do lobby, musimy region zmienić. To lecimy już busem. Teraz mamy Amerykę Północną, od razu informuję z bomby. No. Z bomby informuję, że mamy Amerykę Północną teraz. Powinno być łatwiej, bo na oceanie to ja wam mówię, wysoko było, nie? Dosłownie mi widzowie, tak powiem wam szczerze, że mi tak średnio reagowała nawet myszka, nie? To w ogóle było bardzo wysoko. O, widzowie, nie będzie burza. Zobaczymy, czy zdążymy ten film nagrać. Bo widzę, że... Znaczy słyszę, że grzmi. Wyszłam otwarte okno. To w ogóle słychać. No chłop już wziął samolot, nie no. Peterbot, Peterbot? O kurde. Dobra. Też jest wysoko, ale nie aż tak wysoko jak tam. Bo tam to było normalnie wyżej niż u Pawła Jumpera. Tam normalnie Paweł będzie skakał, nie? No kurde. Ja się widzę, przed tym filmem nie rozgrzewałem, nie? Więc ten film to może być wysoko w stawce, jeśli chodzi o moje umiejętności grania. Kurde. Te blasterki. Czego ja tego soksiorka nie wypiłem? Halo, znaczy tego skleposoczka. Ale mamy tą fajną pompę, ona jest spoko, ona jest bardzo spoko. Widzowie, idziemy po miecz. Ła. Dawaj miecz, kastracie. Dawaj ten miecz, kastracie. No dawaj mi ten miecz. No dziękuję. O Boże, to też jest wysoko, ale nie aż tak wysoko jak na tamtym.
Dobra, idziemy się bić z tymi Peterbotami. O, Peterbocik. Peterbocik, samolocik. Idziemy się bić z tymi Peterbotami. Puuu! Dobra, leżysz, kastracie. No widzowie, jak u mnie grzmi. No nieprawdopodobne. O ty kastracie. Aj, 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 aj! Ciach, ciach, ciach! Ła! Dobra, nie zrobiłem tego honorowo. Tak się nie powinno robić w Fortnite, to powinno być zakazane. IRL. Pompa! O nie, jest wysoko, jak dzisiaj trafiam, nie? Celność strzałów 0. Strzał na setkę. Zadano obrażenia 0. Tak się gra w Fortnite. Jak mi ktoś powie, że jest inaczej, to się obrażę. I napadnę na bank. Tak, taki znany raper. To się wkurzy i napadnę na bank. Dawaj mi biga! Albo jakiegoś innego. No, tam jest kolejny jakiś kastrat z mieczem. Nie, to nie jest z mieczem. Ale kolejny kastrat. Nawet mnie nie wkurz. Biegniemy tam. Ja chcę tym statkiem polatać. Ja bym sobie polatał, tylko customów nie mogę odpalać. Dopóki widzowie nie dobijemy 1000 subów, to nie będę mógł odpalać customów. Jak będę miał 1200 subów, to robimy customy o fałdolce. Serio mówię. Zrobimy customy o fałdolce. Nie no, serio mówię. Zrobimy customy o 13,5 tysiąca fałdolców. Jak brzmi.
Ty, Peter Bocik! Puh! Ale się normalnie spocął krzychu. Ktoś wziął ten samolot? Tak, ktoś ten samolot chyba wziął. Nie, nie wziął nikt. Szybciej, szybciej. Daj mi tego sprinta. O nie. Ale dostał plombę. Ty, kastracie! Dziękuję. Ile miałeś tych soczków dla mnie? Ho, 4, brother! O bracie, 4 soczki? Nie no, ten niszczyciel jest porąbany. To jest porąbane, widzowie. Taki niszczyciel. Każdy go chce, tylko mi nie da. Na razie możemy odpalać customowe, widzowie, dla biednych, czyli mapki zwykłe, które są jakby Battle Royale Chapter 3, nie? Serio, są takie mapki. Ale o tutaj, widzę, takiego tipa dam. Jak się schowacie tutaj, czy ja to wymyśliłem ogólnie teraz, nie? Jestem Big Brain. Jak się schowacie tutaj, to teraz się was ten Bombaj Safir was nie rozwali, nie? Bo jak skałę tutaj. Was Bombaj Safir nie dotknie. Raczej. Nie dostałem jeszcze ani jednego obrażenia od tego Bombaj Safir. Pomarańczowe kapy, ja mam oczy brązowe, ty masz oczy Bombaj Safir. Ty, Casti. O nie, no jest wysoko, jak dzisiaj trafiam, nie? Jest wysoko. Metr 50 jest normalnie.
Bo dzisiaj nic nie trafiam. Nic! Zero. Mam w nazwie Prime, ale to mnie nie obchodzi. Dzisiaj na mnie ten Prime nie działa. To nie zadziałało? A zobaczymy, czy double edit mi pójdzie. O nie, przyciąłem się. A, no bo tutaj przecież mamy pingu, pingu, pingu dużo. No, nie jest dobrze. Dobra, dawaj macek stracie. Dobra, jeszcze jedno drzewko i będziemy mieć full maca, znaczy full drewienka. Nie no, dwa zabrakło, nie? No czaisz, czaisz, brother? Brother. Brother, czy to czaisz? Czaisz to brother? No jak grzmi, no nie grzmi, bo ja chcę film nagrać. Bo widzu będzie niezadowolony, ja też jak nie nagram filmu. Ty masz na biało. Leżysz. Trafianie 0, celność 0. Pozdrawiam. Celność zerowa. Skill kiedyś był dobry. Dosłownie. Teraz 0, kiedyś prime. Co ty robisz, chłopie? Co ty robisz, ty bociku samolociku? Jeden. Idziemy ich objaśnić. Dobra. Nie ma was. Leży. Dobra, nie potrafię tego robić, ale okej, kto pytał? Kopyta nie błądzi, to trochę bez sensu. Puh! Dobra, ziom nie wie, co się dzieje. Po prostu będę za nim biegł. Boże, co ty robisz? Co ty robisz, dziecko? Dziecko drogie, co ty robisz? Top 16. Raczej ta gra się nie uda. Chociażby z racji tego, że mamy dużo pingu pingu. O kurde, pada widzowie, a jeszcze muszę filmu nie nagrać. Dziecko.
O Boże. Też jestem taki dzieciaczek w tego Fortnite. Pewnie Jacob to się ze mnie wyśmiał, nie? IRL. Dobra, widzę, wyjdziemy na środek strefy. Nikogo mi daje te sprinta. Poprosiłbym trochę sprinta. To jest dowolone do schodzenia ze Skybase'a ogólnie. No pato widzowie. Pato widz. Widzisz? Nie dostajesz faldymagę. No premium. Jakby to powiedzieć. Pakiet premium za 500. No, nawalanie spacji.exe. Nawalanie spacji.mp3. O nie, widzowie, chyba skończymy dzisiaj na Ameryczce. Miały być wszystkie regiony. A chyba na USA skończymy, bo burza się rozpęta. A, bo to jest jakaś banana. Uuu! Wsadzę ten medalion głęboko w dupę. Nie potrzebuję go. Z takim ekuś nie da nie wygrać gry. No chyba, że gracie na miliard pingu. Pingu, pingu. No. Może ten medalion wezmę? Ta pompa będzie chyba OP z tym medalionem. Nie. Dobra, nie było tematu. Ciekawe, ile ta pompa mityczna zadaje. Nie, to jest legendarna, dobra. A, okej, nie było tematu. Czego ja z mieczem nie biegam? Tylko biegam z pompą. Przecież z mieczem ja szybciej biegam. Boże, dziecko, co ty robisz, dziecko drogie? Dziecko drogie się zabudowuje drewnem. W sumie też tak czasami robię. O, dziecko drogie ma mój karabin, ten ciężki.
No, moje double edity nieudane, okej, spoko, kto pytał. Moje nieudane double edity, ale spoko, kto pytał. No. O, nie widać mnie chyba, nie? Nie widać mnie na 100%. 100% mnie nie widać. Jakby ktoś mnie zobaczył, to bym nie wierzył ludzkości, nie? Co to było? Widzowie, co to było? Dobra, lecimy tam na tą bitę. Lecimy na third party. Przejmujemy teren. Czerwone kubki, potrzeba nam niewiele. Nie zabili się, idziemy na third party. Przejmujemy teren. Boże, choineczka się bije. Ha! Kroimy cię. Dobra, przepraszam ziom, jak to ten ziom, jak ziom to widzisz, to ja cię przepraszam, że ci tak zrobiłem. Ale ziom, musiałem. Nie miałem pompy, okej? Daj mi tego żagżaga. A autentycznie jak tego nie wygram, to się popłaczę. Moje double edity, które się prawie że nie udawało, bo się ciąłem na nich, ale to... Nieważne, ale kto pytał? Tylko pytanie błądzi, trochę bez sensu. Z czego ja przez te listki nie mogę przejść? Wytłumaczy mi to ktoś. Dobra, omijmy sobie wilcze włości takimi obrzeżami. Jakoś ta miejscówka mi się kojarzy z Kazamą Piątym. Czyli z kamperem, ale to... Wiecie, z taką osobą, która kampi. Bo tyle kampi jest, że to jest jakiś hit. Dobra, wejdźmy sobie w tą strefę. Idźmy sobie równo ze strefką.
Co tam za strzał był? Tak szczerze, nie wiem. Był tam jakiś strzał, widziałem. I jeszcze z pingiem nie ma tragedii ogólnie, bo jest 90-80, nie? Lecimy do kolejnej strefki, trzeba zrotować. Żebyśmy mieli lepszą pozycję na strefę, nie? Dobra, jest top 2. Dobra, niech wyjdzie strefa z wilczych włości. Oni się bili tam na wilczych włościach. Więc ja po prostu wyjdę z wilczych włości. Znaczy nie, strefa sobie wyjdzie z wilczych, nie? On jest 100% wilcze włości, on tam siedzi. Kamper jeden. Skubany kamper. Siedzi na wilczych włościach, nie? To jest Amerykaniec. On może mieć miliard IQ w tego Fortnite'a. On może ogarnąć Fortnite'a mocniej niż ja. Ja ci widzę, gagatku.
Krzysiu, okno zamknij!
Dobra, gagatku. No wychyl łepek. Strefka cię zje, ojojoj. Za kamyczkiem sobie posiedzimy. Ojojoj. Jaka szkoda, panie kamperze Kazamo piąty.
Dobra, jak widzę, straciłem z celownika, jest źle. Zapomniałem. Straciłem go, widzowie, z celownika. A to nie jest wiadomość zbyt dobra, tak szczerze. Dobra, ja cię po prostu ciacham, brother. Dziękuję! Inteligencja! Ale goat! Inteligencja! Widzowie, prawdziwy goat! Pingu mi pomogło! Inteligencja! Jak się czujesz? Dobra, widzowie, kończymy w takim razie na Ameryczce. No i co? Jak wam się podobało, dajcie sobie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!